Witam wszystkich zainteresowanych na kanale Matematyka na Plus. E, tematem tego filmu jest rozwiązywanie układów równań. E, czego będziecie potrzebować, aby policzyć e, z nami to zadanie? E, wystarczy Wam dosyć spora kartka papieru, coś do pisania e, i ewentualnie kalkulator. E, I myślę, że to wystarczy i możemy rozpoczynać nasze zadanie. No i cóż, mamy takie polecenie, mamy rozwiązać podany układ równań konkretną metodą, bo metodą macierzy odwrotnej, czyli mamy narzuconą z góry metodę rozwiązywania tego układu. No i jak wygląda ta metoda macierzy odwrotnej? Otóż metoda macierzy odwrotnej polega na rozwiązaniu mm, pewnego równania. Otóż mamy równanie x równa się a do minus pierwszej razy b. No i teraz musimy rozszyfrować, co to jest x, co to jest a i co to jest b. E, możemy się domyślić, że x to jest macierz niewiadomych, czyli w naszym zadaniu e, naszą macierzą niewiadomych będzie co x, y oraz z. Wpisujemy je w kolumnie x, y oraz z. Natomiast naszą macierzą A to jest macierz współczynników, które znajdują się przy niewiadomych, czyli to będzie jeden, minus dwa, trzy, czyli mamy jeden, minus dwa, trzy, trzy, jeden, cztery, trzy, jeden, cztery, dwa, pięć, jeden, dwa, pięć, jeden. Natomiast macierz B to jest macierz wyrazów wolnych, czyli to jest wszystko to, co znajduje się tutaj po tej prawej stronie, czyli minus siedem, pięć i osiemnaście. Czyli podsumowując, dostaniemy nasze odpowiedzi, czyli naszą macierz x, kiedy pomnożymy odwrotność macierzy A, czyli tej macierzy, przez macierz wyrazów wolnych. I teraz, moi drodzy, no cóż, pozostaje nam tylko zabrać się za odwracanie macierzy A, ponieważ macierz B znamy. No więc jak to zrobić? Jest wiele metod na odwrócenie macierzy. Wykorzystamy metodę dopisywania macierzy jednostkowej i sprowadzania potem tej macierzy do macierzy jednostkowej. Wydaje mi się, że to w sumie chyba jest taka, można powiedzieć, najprzyjemniejsza, może niekoniecznie, ale jedna z szybszych metod wyznaczania macierzy odwrotnej. Czyli wpisujemy sobie w ten sposób. Najpierw po lewej stronie tutaj wpisujemy sobie macierz A i po drugiej stronie wpisujemy macierz jednostkową o wymiarach takich samych jak macierz A, czyli jeden, zero, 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 jeden, zero, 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 jeden. Czyli pamiętamy, macierz jednostkowa ma poprzekątne jedynki, natomiast w pozostałych miejscach ma zera. I chodzi o to, że my będziemy tę macierz przekształcać i doprowadzać do macierzy jednostkowej, a wszystkie przekształcenia, które będziemy robić, będziemy działać też tutaj i w tym miejscu powstanie nam na końcu macierz odwrotna. No to działamy. Czyli mamy jakie pierwsze przekształcenie. Chcę, żeby po, były po przekątnych jedynki, no i bagatela mam, ale chcę, żeby tutaj wszędzie były zera poza przekątną. No więc chcę, y, będę szła kolumnowo. Będę tworzyła tutaj jedynkę, zera, potem będę tworzyła jedynkę i za pomocą tej jedynki zera tutaj i potem tutaj jedynkę i zera tutaj. Czyli za pomocą tej jedynki chcę wyzerować ten element oraz ten element. Czyli od wiersza drugiego muszę odjąć trzy wiersze pierwsze, bo muszę tu odjąć od tej trójki też trójkę, żeby dostać zero, czyli muszę pomnożyć jedynkę przez trzy. No i podobnie muszę od wiersza trzeciego odjąć dwa wiersze pierwsze, czyli jak to będzie wyglądało. Czyli tu pierwszy wiersz zostaje bez zmian, więc go przepisuję. Na początku będę zajmowała się tą macierzą pierwszą, a potem tą jednostkową. I teraz tak, tutaj trzy minus trzy razy jeden to będzie zero, tak jak chciałam. I teraz uwaga, tu się zaczyna zmieniać, bo od dwójki odejmuję trzy wiersze pierwsze, czyli od jedynki muszę odjąć e, trzy razy minus dwa, czyli będzie jeden minus minus sześć, czyli jeden plus sześć, czyli siedem. I tutaj podobnie cztery minus trzy razy trzy, czyli cztery minus trzy, czyli cztery minus dziewięć to jest minus pięć. I tutaj teraz odejmuję dwa wiersze pierwsze, czyli dwa minus dwa to będzie zero, tak jak chciałam. I teraz pięć minus dwa razy minus dwa, czyli pięć minus minus cztery, czyli pięć plus cztery, czyli dziewięć. I teraz mam jeden minus trzy, minus dwa razy trzy, czyli jeden minus sześć, czyli minus pięć. I teraz te same operacje wykonuję na tej macierzy tutaj, czyli pierwszy wiersz bez zmian. I teraz tak, od drugiego odejmuję trzy pierwsze, czyli zero minus trzy razy jeden, czyli zero minus trzy to jest minus trzy. jeden minus trzy razy zero tu się nic nie zmienia i zero minus trzy razy zero tutaj się też nic nie zmienia. A tu odejmuję dwa wiersze, czyli zero minus dwa razy jeden, czyli zero minus dwa to jest minus dwa. zero minus dwa razy zero tutaj się nic nie zmieni. jeden minus dwa razy zero tutaj się też nic nie zmieni.
No i teraz, moi drodzy, e, mam już tutaj pierwszą kolumnę z głowy i teraz chciałabym tutaj mieć jedynkę, ale zauważam jeszcze bardzo jedną ciekawą rzecz. Otóż e, mam tutaj powtórzone dwie liczby. Jeżeli odjęłabym sobie te dwa wiersze od siebie, to się okaże, że mogę wyzerować sobie jeden z tych elementów. Starajcie się zauważać takie rzeczy, bo one mogą Wam pomóc e, uprościć po prostu liczenie, trochę przyspieszyć, e, więc warto sobie to gdzieś wykonać, czyli e, odejmiemy od wiersza drugiego, odejmiemy wiersz trzeci. Czyli jak to będzie wyglądało teraz? Czyli pierwszy wiersz mamy bez zmian, a od drugiego odejmujemy trzeci, czyli zero minus zero to jest nadal zero, siedem minus dziewięć to jest minus dwa, minus pięć minus minus pięć, czyli zero, a wiersz trzeci też przepisujemy, bo tego wiersza nie zmieniamy. Tu przy y, właśnie y, macierzach jest często bardzo dużo przepisywania, dlatego trzeba uważać mocno, żeby się nie pomylić. No i teraz tutaj robimy operację. Tą pierwszy wiersz przepisujemy, bo na nim nie działamy, a od drugiego odejmujemy trzeci, czyli minus trzy minus minus dwa, czyli minus trzy plus dwa to jest minus jeden, jeden minus zero jest jeden i zero minus zero jest zero. No a trzeci bez zmian, bo tutaj się nic nie zadziało. Eee, oj, tutaj już widzę, że mały błąd. Tutaj ta jedynka, która nam się zawieruszyła, czyli tutaj musimy sobie poprawić. E, tak, i teraz, moi drodzy, jesteśmy w tej sytuacji, kiedy e, nasza macierz wygląda tak właśnie. E, a, no jeżeli tutaj odejmiemy, no to będzie minus jeden. Tutaj możecie sobie szybciutko poprawić i jest to najlepszy przykład, jak wiele takich drobnych błędów można w trakcie rozwiązywania układów popełnić. E, I teraz, moi drodzy, lecimy dalej. E, ja bym chciała, żeby tutaj była jedynka, bo jeżeli dam tutaj jedynkę, to będę mogła wyzerować te dwa elementy. Więc y, ja sobie dzielę wiersz drugi przez minus dwa, ponieważ wiersze mogę e, mnożyć i dzielić przez liczby stałe. Ja nie mogę wiersz przez wiersz podzielić albo pomnożyć, ale po, po, przez liczbę jak najbardziej. No więc dzielę sobie wiersz drugi be, y, przez minus dwa, no i niestety wszystko pozostałe muszę przepisać. Czyli mam jeden, minus dwa, trzy. To dzielę przez minus dwa, czyli będzie zero, jeden, zero. Tu mam zero, dziewięć, minus pięć. I teraz tutaj przepisuję sobie jeden, zero, zero, a tu wszystko niestety dzielę przez minus dwa. Dlaczego niestety? Bo powstają mi ułamki, których y, muszę unikać, no przyznam szczerze, ile się da, ale tutaj akurat tak wyszło, że nie, nie uniknęłam tego.
I teraz cóż mogę zrobić? Otóż chcę teraz za pomocą tej jedynki wyzerować te dwa elementy, czyli e, mój wiersz pierwszy, jak zmodyfikuję, dodam dwa wiersze drugie, ponieważ żeby tu stała, żeby tutaj powstało zero, to muszę dodać dwa, czyli minus dwa dodać dwa, czyli muszę dodać dwa razy jeden, bo pamiętajcie, że ja po to tworzę jedynkę, żeby potem z niej skorzystać, pomnożyć ją przez coś i dodać albo odjąć w miejscu, gdzie chcę mieć zero. Czyli wiersz pierwszy, jak dodam do, do niego dwa wiersze drugie, faktycznie tu będzie zero. No to wiersz trzeci, czyli wiersz trzeci, od niego muszę odjąć dziewięć wierszy drugich, bo wtedy będzie dziewięć minus dziewięć razy jeden i powstanie mi zero. Tu trzeba poćwiczyć troszeczkę. Jeżeli jeszcze nie załapaliście tego, to zapraszam, na naszym kanale dużo przykładów z metody eliminacji Gaussa z przekształceń macierzy się znajduje. No i teraz działamy. Czyli tak, tu mamy jedynka mi zostanie i teraz tu minus dwa plus dwa razy jeden będzie zero. trzy plus dwa razy zero, czyli będzie nadal trzy. Wiersz drugi bez zmian. Tutaj zero minus dziewięć razy zero, tutaj bez zmian. dziewięć minus dziewięć razy jeden, czyli zero, to co chciałam. Minus pięć minus dziewięć razy zero, czyli zostaje minus pięć. I teraz musimy być bardzo czujni w tej macierzy naszej, ponieważ powstały nam ułamki. No i ułamki mają to do siebie, że czasami płatają nam różne figle. I teraz tak, tu mamy dodać, czyli jeden dodać dwa wiersze drugie, czyli jeden dodać jeden, czyli powstanie mi dwa. Tutaj zero dodać dwa razy minus jedna druga, czyli powstanie mi minus jeden, a tutaj zero dodać dwa razy jedna druga, czyli jeden, czyli aż tak źle nie było. No to wiersz drugi przepisujemy, bo on się nam nie zmienia, bo z niego właśnie korzystam, żeby pozmieniać inne wiersze. I teraz lecimy dalej. Tu muszę odjąć, czyli minus dwa minus dziewięć razy jedna druga i to polecam sobie gdzieś na dodatkowej kartce policzyć po prostu, to jest minus trzynaście drugich. Tutaj mamy zero minus, yy, minus dziewięć razy minus jedna druga, czyli po prostu powstanie mi dziewięć drugich. I tutaj mamy jeden minus dziewięć razy jedna druga, czyli jeden minus dziewięć drugich, czyli minus siedem drugich. No i moi drodzy, jestem bardzo blisko końca, ale jeszcze muszę sobie poprzekształcać pewne rzeczy. No i teraz co robię dalej? E, chciałabym, żeby tutaj znalazła się jedynka, bo jeżeli tu będzie jedynka, to ja potem mogę wyzerować sobie tą trójkę i już będę miała koniec. Więc znowu wiersz trzeci dzielę sobie przez minus pięć, bo to da mi wówczas jedynkę. No i chcąc, nie chcąc, muszę, tak jak poprzednio, wszystko poprzepisywać, czyli jeden, zero, trzy. Tutaj będę już przepisywała w całości, czyli dwa minus jeden, jeden.
I teraz dwójka też się nie zmienia, czyli zero, jeden, zero. Dwójka już wygląda tak jak chcemy. jedna druga, minus jedna druga i jedna druga. A tu dzielę przez pięć, czyli zero przez minus pięć to jest zero, dalej tutaj zero, tu powstanie jeden. No i ten wiersz też przez minus pięć muszę podzielić, czyli będę miała, e, tutaj trzynaście dziesiątych, tutaj będzie minus dziewięć dziesiątych, tutaj będzie siedem dziesiątych. I teraz, moi drodzy, lecimy dalej. Otóż chcę tutaj mieć zero i już na tym, można powiedzieć, kończę zadanie, jeżeli chodzi o wyznaczanie macierzy odwrotnej. Czyli teraz od wiersza pierwszego odejmuję trzy wiersze trzecie, czyli trzy minus trzy razy jeden da mi zero. Czyli jak to będzie wyglądało? Czyli tu będę już miała jeden, zero, zero, bo sobie z-, za pomocą trzeciego wiersza, y, tutaj to zrobiłam, a pozostałych wierszy nie zmieniam, więc już mogę je przepisać. I jak widzicie, powstała nam piękna macierz jednostkowa. Natomiast tu muszę się, y, bardzo mocno skupić, y, skoncentrować, y, ponieważ, ym, tu muszę teraz wykonać działania i jeszcze uwzględnić ułamki dziesię-, y, znaczy dziesiętne, mm, zwykłe. W sumie, bo tu mam, mimo że mamy dziesięć, to będziemy w zwykłych zapisywać. I teraz tak, wiersz pierwszy, czyli dwa minus trzy razy trzynaście dziesiątych, to wychodzi minus dziewiętnaście dziesiątych. Polecam bardzo mocno, e, tutaj, e, gdzieś to na boku sobie obliczać, żeby się upewnić. Minus jeden minus trzy razy minus dziewięć dziesiątych, czyli siedemnaście dziesiątych. I dalej mamy, e, jeden minus trzy razy siedem dziesiątych, to będzie minus jedenaście dziesiątych. Pozostałe wiersze bez zmian, więc mogę je spokojnie sobie tutaj przypisać, czyli jedna druga, minus jedna druga, jedna druga. Tu mamy trzynaście dziesiątych, minus dziewięć dziesiątych i siedem dziesiątych. I teraz, moi drodzy, gdy doszłam do tego etapu, mogę, y, sobie stw-, z dumą stwierdzić, że, y, uporałam się i policzyłam macierz odwrotną, czyli to jest moje a do minus pierwszej. Właśnie ta macierz, która tu powstała. I teraz, znając tę macierz, mogę już wrócić do mojego, y, do tego, co chcę, czyli wyliczyć moje, e, niewiadome, czyli moją macierz X i wrzucić to do tego właśnie tutaj przekształcenia, czyli tutaj wpisuję sobie moją macierz a do minus jeden, czyli znowu przepisujemy minus dziewiętnaście dziesiątych, siedemnaście dziesiątych i minus jedenaście dziesiątych.
Tutaj pamiętajcie, żeby nie pogubić żadnych znaków, żeby nie pogubić żadnych liczb, żeby, broń Boże, gdzieś tam nie pomylić, ponieważ no, widzimy, że macierz trzy na trzy trochę tych elementów zawiera. No, robi się to problematyczne w momencie, gdy pojawiają się jeszcze dodatkowo ułamki. I teraz moja macierz B, którą mam tutaj, to będzie minus siedem, pięć i osiemnaście. I teraz, moi drodzy, przypominamy sobie, jak mnożyło się macierze. Ta macierz jest macierzą trzy na trzy. Ta macierz jest macierzą trzy na jeden. Ponieważ te środkowe tu się zgadzają, więc mogę pomnożyć te macierze. Mnożę zawsze wiersz przez kolumnę, e, czyli będę mnożyła. E, wynik musi być macierzą trzy na jeden, czyli to już wiem odgórnie, czyli będę musiała wymnożyć minus dziewiętnaście dziesiątych razy minus siedem, dodać siedemnaście dziesiątych razy pięć, dodać minus jedenaście dziesiątych razy osiemnaście i to będzie mój pierwszy wynik. I jeżeli to zrobicie, to wyjdzie Wam dwa. Ja już obliczeń tutaj nie będę przeprowadzać. I podobnie teraz skończyły nam się kolumny, przeskakujemy do drugiego wiersza, czyli jedna druga razy minus siedem, dodać minus jedna druga razy pięć, dodać jedna druga razy osiemnaście i tutaj wychodzi trzy. Tutaj mamy trzynaście dziesiątych razy minus siedem, dodać minus dziewięć dziesiątych razy pięć, dodać siedem dziesiątych razy osiemnaście i wychodzi mi minus jeden. I takim oto sposobem rozwiązałam metodą macierzy odwrotnej zadany układ równań. Stąd odczytuję, że mój x to jest dwa, mój y to jest trzy, a mój z to jest minus jeden. Jeżeli macie ochotę, możecie te elementy wrzucić tutaj do pierwszego układu równań wyjściowego i zobaczyć, czy to faktycznie działa. E, tak więc kończymy nasze zadanie, które zajęło nam trochę czasu, ale pamiętajcie, żeby te macierze robić dokładnie, nie śpieszyć się, bo lepiej zrobić jeden przykład dobrze, a na przykład y, wszystkie, a nie, że wszystkich pomylicie coś i potem będzie po prostu źle. E, jeżeli macie jakieś pytania, wątpliwości, bądź też chcielibyście, abyśmy umieścili tutaj jeszcze jakieś inne zadanie, to wszystko to wysyłajcie na adres mailowy, który zawarty jest w opisie do tego filmu. Ja zapraszam Was do innych zadań, które znajdują się naszej, na naszym kanale poświęconym macierzom, poświęconym algebrze liniowej. I, i cóż, zachęcam Was do polubienia filmu, do subskrypcji naszego kanału. Życzę Wam udanego dnia i do usłyszenia.